Siemanko, cześć, witam Cię w odcinku, w którym oglądamy drogę Hiszpanii do finału Mistrzostw Świata 2010. Pamiętacie Mundial 2010? Bo ja nie, dlatego obejrzymy drogę do pierwszego w historii Mistrzostwa Świata w reprezentacji Hiszpanii. Zakładam, że też tego nie pamiętacie albo chcecie sobie to odświeżyć. Ja wtedy miałem 3 lata, więc to jest niemożliwe, bym to pamiętał. Daj znać w komentarzu, ile ty miałeś wtedy lat, a przypnę ci serduszko. Bez przedłużania lecimy z odcinkiem. Grupa Hiszpania, Szwajcaria. Mecz otwarcia tak zwany. Polska po takich meczach ląduje w grze o wszystko. Piqué od razu na starcie, sam na sam bramkarzem, nie wiem jak to się stało, ale świetna interwencja szwajcarskiego bramkarza. Co tu się dzieje? Ojojoj, Szwajcaria trafia do siatki po błędzie Piqué i nieporozumieniu z chyba Casillasem, tak jest. Nie. Tak, Casillasem. Uwaga, bomba z dystansu, kto to strzelał? Xabi Alonso? Czyżby? 14? Tak jest. Wow, to są jakieś lata świetności tej reprezentacji. Jesus Navas. To jest ciekawostką, że chłop dalej gra nam obecnie na Euro 2024. I uwaga, słupek. Carlos Puyol został wkręcony w ziemię. Carlos Puyol naprawdę wielki, wielki obrońca, ale przegrywają. Przegrywają ze Szwajcarią. Kolejny mecz. Te mistrzostwa były ogólnie organizowane w RPA, z tego co się zdążyłem dowiedzieć. A tu od razu poprzeczka Davida Villi. Powiem wam ciekawostkę o Dawidzie Villi. Aha, gol. Chłop jest chyba jednym z najbardziej niedocenionych zawodników w historii. To, jakie ja widziałem akcje z nim, możemy sobie go przeanalizować w osobnym materiale. To, jak gość grał. Chłop zasługuje na co najmniej 2 złote piłki. Taka jest moja opinia. Naprawdę on jest niesamowity. Ciągnął Barcelonę, Hiszpanię. Dzięki niemu Hiszpania triumfowała kilkukrotnie w większych imprezach, a tutaj nie ma gola. Kto to strzelał? Morata? Co on tu robił na tym? Niemożliwe, że to on. Nie wiem, kto to kurwa był. Nie, Dawid Villa, dobra, jestem jakimś debilem. Jaki Morata. I z Hondurasem przegrywają. Aha, to był Honduras. Nie, czy wygrywają, sorry. Wygrywają. Chile. Chile, Ramos. Xavineta. Uwaga. Hiszpania.
Uwaga, i co tu się stało? Gol. Kto strzela? David Villa. David Villa jest niesamowity. Chłop, jaką miał ułożoną nogę, to jest coś niebywałego. Nie wiem, czy to się mówi Villa, czy Villa, w końcu nie wiem. Załóżmy, że będę mówił Villa, czy chuj wie jak. Zobaczymy jeszcze. Kolejna akcja i gol. Tym razem Andreas Iniesta ładuje do siatki. Iniesta jest jednym z moich ulubionych pomocników, bo jestem oczywiście kibicem Barcelony, jak i Liverpoolu, ale bardziej chyba bliżej jednak do Barcy, jeżeli miałbym wybierać. Więc Xavi czy Iniesta, jedni z najlepszych dla mnie pomocników w historii. A tutaj był gol w międzyczasie dla reprezentacji Chile, tak. Hiszpania po tych meczach była pierwsza w grupie. Idziemy dalej, 1/16, Portugalia. Portugalia podejmuje z Cristiano Ronaldo na czele Hiszpanię, gdzie jest dużo gwiazd. David Villa! Nieprawdopodobny jest ten zawodnik, naprawdę. Ja żałuję, że nie mam jakiejś koszulki jego czy czegoś z nim związanego, bo to jest naprawdę, ale to naprawdę... No geniusz, no co mogę powiedzieć więcej. A tutaj świetna okazja i co tu się działo? Wyciągnął portugalski bramkarz i kolejna akcja, David Villa! Ajajaj, ajajaj, gol! Dobija swego do... Jakoś zdołał wbić tę piłkę do bramki. Kolejna akcja, David Villa! Broni portugalski bramkarz. Ależ to jest nieprawdopodobne emocje. 1-0 dla Hiszpanii. Karny, rzut karny dla Hiszpanii, tak. Czy nie? Nie było karnego? Dobra, koniec meczu jednak. <laughs> David Villa, jedyny w swoim rodzaju. David Villa jest naprawdę niesamowity. Była 1/4 finału. Już. Tak naprawdę jeden krok i tutaj spalony Paragwaj strzelił gola. Coś niebywałego. Ja zawsze miałem Paragwaj za taki kraj mały, który no jednak nie gra <laughs> rewelacyjny w piłkę, a tutaj chłopy zdołały gola strzelić Hiszpanom. I popatrzmy, nie ma gola. Iker Casillas wyjął tego karnego Paragwaju. I rzut karny teraz i teraz zobaczymy, czy kto będzie strzelał, czy Ramos, czy Villa. Obstawiam jednak... Xabi Alonso, gol! Tak, Xabi Alonso chyba, nie? Bo to 14.
Powtórka karnego. Obronił, o nie. Oj, oj, oj. Wyjął karnego. Słupek, David Villa. Czy trafi? Trafił. David Villa. Kapitalny strzał. Od słupeczka jeszcze weszło. Od drugiego nawet jeszcze. I proszę Państwa, oficjalnie 1/2 finału z Niemcami, czyli mały przystanek przed finałem. Ostatni mecz przed finałem. Niemcy, jedna z lepszych drużyn tak naprawdę się wylosowała. A tu już mamy Dawida Villę, który prawie strzelił gola Neuerowi. Wrzutka na pole karne, Casillas broni. Świetna interwencja. Toni Kroos. No, smutno się patrzy na Kroosa, który kończy karierę, a tutaj Puyol zdobywa bramkę. Neuer bez szans. Kapitalna główka Puyola. I mamy 1-0 dla Hiszpanii. I koniec, koniec tego widowiska. Niebywałe spotkanie. 1-0 do 0. Szybkie spotkanie. A oczywiście było długie, ale teraz to, co wszyscy chcą. Finał. Czy Hiszpania zdoła wygrać swoje pierwsze Mistrzostwa Świata, czy nie? W historii, czy nie? I wyjął Iker Casillas, Arjen Robben, kolejny geniusz piłkarski. Bardzo duża szybkość. Puyol nie zdążył, Piqué nie zdążył. Zdążył Casillas. I czy tutaj był faul? Prawdopodobnie to było analizowane, ale nieważne. Teraz już mamy w drugą stronę akcję. Fernando Torres nie trafia. To jest chyba Fernando Torres, raczej tak. Iniesta! To jest 116 minuta? Tak jest! Iniesta! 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 Nieprawdopodobne. Wygrali. Tak wyglądała właśnie. W ten sposób droga Hiszpanii w 2010 roku. Czy powtórzy się ta szansa w 2024 roku? Nie wiem. Ale wiem jedno. Holandia przegrała wtedy z Hiszpanią 1-0. Dajcie znać, znaczy wy na pewno już wiecie, ja jeszcze nie wiem, ale ogólnie to nagrywam to w dniu meczu Holandia-Anglia. Jeżeli Holandia wygra, to będzie taki sam mecz jak w 2010 roku, tyle że na Euro 2024. Jak wiemy, historia lubi zataczać koła, więc zobaczymy, czy i tym razem. Ja bym osobiście chciał powtórkę finału z 2010 roku zobaczyć w 2024, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dajcie znać, co w następnym odcinku obejrzeć. Trzymajcie się, wielkie pozdro dla was. Yo!